Dzień dobry. Espresso Nowiny dwudzieste, dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. Hipermaraton dziesięć tysięcy godzin. Pytanie reportera. Czy jest pan gotowy na długi marsz? Jestem gotowy na hipermaraton i to biegiem. Biegiem w tym wypadku oznacza intensywne prace. Knucie, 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 spotkania, debaty, budowanie społeczeństwa, zaufania. Jest taka teoria, teoria dziesięciu tysięcy godzin, mówiąca o tym, że aby osiągnąć sukces w jakiejś dziedzinie, na przykład żeby dobrze grać na instrumencie, albo dobrze nauczyć się jakiegoś języka, albo y, opanować jakąś dyscyplinę naukową, trzeba nad materiałem tej dziedziny spędzić dziesięć tysięcy godzin. Zakładając, że pracujemy, myślimy, knujemy i tak dalej i tym podobne przez osiem godzin dziennie, daje to tysiąc dwieście pięćdziesiąt dni, czyli jakieś trzy i pół roku, włączając w to niestety soboty i niedzielę. To jest rozmiar tego hipermaratonu przed nami. Musimy uzbroić się w cierpliwość, ale jest to dystans w naszym zasięgu. Musimy tylko faktycznie biec, czyli mocno pracować przez tysiąc dwieście pięćdziesiąt dni. Musimy opanować sztukę budowania społeczeństwa. Aż tyle i tylko tyle. Marsze cementują opór wobec proponowanej dobrej zmiany, bezprawia i niesprawiedliwości, ale potrzebny jest codzienny bieg. Marsz jest zwieńczeniem i manifestacją tej codziennej roboty, a robota to zabieganie. Czy jest pan, pani gotowa, gotowy do marszu, do marszu? Tak, jestem gotowy na hipermaraton biegowy. Hipermaraton zabiegania. Opanujemy tę dziedzinę, staniemy się mistrzami cierpliwości i upartego dążenia do naszego celu, wolności i rządów prawa. dziesięć tysięcy godzin. Aż tyle i tylko tyle. Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie. Dobrego dnia.